Nie zaprosiłeś mnie.
Bo nie. Ja mam takiego buska. Co?
Nie wykręć jeszcze.
Czemu?
No bo ja chcę zobaczyć, jak ty skręcisz.
No to dołącz do mojej sesji i zobaczyć. Tylko pojadę na miejsce. Jedziemy. Zostawcie subskrypcję, lajka i komentarza. I do oglądania. Jedziemy teraz ko koło fortuny e, zakręcić i zobaczymy, co ja wykam. I mój kolega się e, zobaczy, że jak, jak ja wykam taki e, motor latający, no to zas- opresor to mi zazdrości, powiedział.
Że nie, że będzie mi
A.
Tak wygląda. Ej, czemu zatrzymałeś transmisję?
Czemu? Nie.
A u mnie też transmisja została zatrzymana.
Jest od razu. One...